No to zaczynamy łapanie. Godzina jest 10:50. Trochę późno, ale tak wyszło dzisiaj. Zobaczymy, co tam wyłuskamy. Mam nadzieję na oczywiście szczupłego. No i poszukamy trochę sandała. Nie daj Bóg, żeby te sumy cholerne były znowu. To na razie spotkamy się na wodzie. Pierwsze stanowisko tutaj za trzcinkami, a raczej między trzcinkami. Rzucam, rzucam, na razie nic, ale dopiero trzy pierwsze rzuty. Woda ładnie wygląda, wiatr zachodni. Troszkę niższy stan wody, gdzieś około 40 cm, ale to już widziałem wczoraj, że woda nie płynie na jazie Trzebnickim. Także domyślałem się, że tu jest też mniej. No jest spoko, jest pogoda piękna, słońce, blaszki mienią się. W wodzie woda w miarę czysta. Łapiemy dalej. Podbieraczek jest oczywiście fachowy. Wszystko jest tutaj co trzeba. Metrowa, szczypce, wypinak, rozwierak. Sprzęt dentystyczny tak zwany. To na razie. Zobaczcie, jaki piękny, piękne ma umaszczenie. Ładny szczupaczek. No 60 ma na pewno. Ale wkurzony. Patrzy na mnie. Patrzy na mnie. Z podbieraka. Zobaczcie, jaki piękny. Dobra, zmierzymy gościa. Momento. Mniej więcej tak. Dobra, będziemy go powoli wypuszczać. Patrzy się, patrzy się. O, już zaczyna prężyć, ale nie tędy droga. Nie tędy droga. O, tutaj. Widzicie gościa? O, pięknie. Poszedł. Ślicznie. Łapiemy dalej. Dobrze, przed chwilą był ten szczupaczek ładny. Zaraz będzie pewnie następny. Powiem wam, że jest świetnie, bo zielsko, które było wcześniej, to już, że tak powiem, padło. Jest tak gdzieś od brzegu 2 metry jeszcze jest troszeczkę zielska, ale później już jest czyste dno, czysto, fajnie, spadek ładny, krzaczki, no i nietknięta woda ręką ludzką. Z tej strony nie ma wędkarzy w ogóle, tylko z wody można tutaj dotrzeć. Więc próbujemy.
A oto nasz most Osobowicki. Także wiecie, gdzie się łapie. Ładne rybki. Już, to na razie. Dobra, powiem wam, że długo nie czekaliśmy. Mamy następnego. Ładny, bo widzę, że nie poddaje się tak. Chyba porządnie go zaciąłem. Jest, jest, o. Patrzcie na wędkę. Oho, ho. Jest koleg. O kurde felek. Zobaczycie go. A, no taki sam w sumie. Ja nie sądzę, że to był ten sam. Troszeczkę mniejszy. Troszeczkę mniejszy na moje oko. Ale stop, musimy go w podbierak wziąć. Na razie. Dobra, jest. Jest następny. Jest następny. No podobny, ale troszeczkę mniejszy niż tamten. Ale przynajmniej wiem, gdzie siedzą. Dobra, zaraz go wypuszczamy. Na moje oko ma tak z 55 cm. Dobra, na razie przerwa. Następny kolega. Ładny. Do wody. I odjazd. Proszę bardzo, jak ładnie. Za to mi się należy łapka w górę, jak nic. Na razie, do następnego. Patrzcie, jak fajnie jest. Jak dno widać. Ładnie. No słuchajcie, miałem czucie, gdzie dzisiaj jechać na rybki. Miałem czucie. Fajnie się dzieje. Drugi już na pokładzie. Ten mniejszy troszeczkę, ale kawał drogi mamy jeszcze do mostu. Tak gdzieś co 30 metrów jeden szczupły. Płyniemy po drugiego. To na razie. Dobra, po chwili przerwy jest następny kolega. Mniejszy. I jeszcze ma jakąś bliznę tutaj na boku, zobaczcie. Mniejszy taki troszeczkę. Ja wiem, ile on ma. A 50 taki. Dobra, odpinamy kolesia i wypuszczamy. Momento. Koleś jest uparty. <laughs> Nie chcę oddać blachy i nie chcę oddać rozwieraka, ale go zaraz tutaj inaczej. Kolega wraca do wody, uwaga. Stoi, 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 no. Spadła. Pod ponton wszedł. Też dobre rozwiązanie. To na razie, do następnego. No tak. Ryby mają śniadanie, żer. Ja też mam swój żer. Właśnie muszę wciąć to, żebym miał siłę holować następne szczupaki. Jest czwarty, ale malutki, trzydziestaczek taki. Wyciągłem go windą do góry. <laughs> Ale widziałem, jak szedł za blachą. Se opatrzył moją blaszkę. No to co, wypuszczamy gadzinę i łapiemy dalej. Czekaj, nie skacz, to są takie akrobaci. Tak jak mówiłem, taki trzydziestaczek i do wody.
O tak, i se tutaj rośnie. I znowu łapka w górę. To na razie. O, jak ładnie lecą. A my lecimy dalej ze szczupłymi. No dobra. Jest godzina 15. Niedługo będziemy kończyć łapanie. No co mogę powiedzieć? Skupiłem się tylko na szczupakach. Okoni nie widać, sandaczy nie widać, boleń się w ogóle nie tłukł. Sumów też na szczęście nie było. Natomiast tych zębatych było w cholerę. I jeszcze przed chwilą taka ładna 60 mi się spięła przy pontonie, już ją holowałem. Zrobił świecę i do widzenia. Wiecie jak to jest. Ale woda na Odrze stoi całkowicie, jaz jest zamknięty. Po prostu tu, gdzie jest zawsze nurt, ta woda stoi. Jest, no i jest gdzieś o, ja wiem, 40 cm niższy stan wody. Także no w sumie fajnie, woda przejrzysta, czysta, niezaśmiecona, bez liści tutaj w tej części. Można sobie płynąć blisko brzegu, kotwiczyć. Cieplutko, fajniutko. Jeszcze do mostu dopłyniemy. Troszkę pospinningujemy i wracamy. Może się coś jeszcze uda wydłubać. A na razie co? No cały czas to samo, kurde, ta sama blacha, kotwica. No to na razie. Zobaczcie, jak Odra wygląda. Jak jezioro. Całkowita cisza. Woda czyściutka, przejrzysta. Zero nurtu. Jaz jest zamknięty. Śluza Osobowicka jest zamknięta. Z tej strony w ogóle woda nie płynie. Stoi w miejscu po prostu. Bezwietrznie, cieplutko. Tak jakbym był gdzieś na jeziorze, nie na rzece. A na razie się uciszyło, ale jeszcze trochę porzucamy. No jest i okonek pierwszy. Ale dobra, dobrze, że jest. Dobra, wypuszczamy łotra. Jest następny kolega. Latający szczupak. Ale małe główienko. Wypuszczamy łotra i łapiemy dalej.
Ale wypatrzyłeś, Mati, ty jesteś Bo ja nie patrzyłam.
Super.
No słuchajcie, pierwszy zębaty już jest, godzina 12:30. Ładnie wziął przy trzcinkach. Siedzą tutaj przy trzcinach. Mało zielska już jest w wodzie przy brzegu, więc fajniej się spinninguje. Mniej sałatki się wyciąga. Piękny, skoczny szczupaczek. Powiem wam już taki, o kurde, felek. O, niucha mu poszła, muszę go... Dobry jest agent. Nie złapał się gdzieś tam głębiej, tylko tutaj w szczęce, ale widzę, że krew mu leci, więc szybciutko go wypuszczamy, odpinamy. To na razie, zaraz zobaczycie, jak go się wypuszcza. To pa. Kolega musiał mieć zabieg stomatologiczny, bo nie chciał blaszki oddać. <laughs> Dobra, wypuszczamy go. Ach, poszedł. Łapiemy dalej. Woda nadal stoi w miejscu, wiatr umilkł całkiem. Rybki zaczęły znowu brać, gryźć. No to rzucamy. Dobrze, więc mam coś, uwaga. Teraz tylko proszę mi powiedzieć, co to jest. Co to może być? Jak myślicie? Jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzu. Płyniemy na drugi brzeg. Zobaczymy, co na drugim brzegu w tych trzcinach i krzakach będzie się działo. Czy coś siedzi, czy nic nie siedzi. Ale zaraz kończymy łapanie. To już jest późna pora. 16:30. Zobaczymy w tych krzaczorach tutaj.
Nie mylcie tego z Gdynią albo z Gdańskiem, bo to są żurawie na Odrze we Wrocławiu. No to tu nasza dzisiaj przygoda na tym cyplu się zaczęła i tu się kończy dzisiaj. Także na dzisiaj dziękuję. Trochę tych rybek się wyciągnęło. <clears throat> Kilka szczupaczków ładnych. Jeden ładny spadł, a już był blisko. <clears throat> Woda nadal niska. O, to jest pocieszające, że już zielska nie ma przy brzegu, że na jesień obumarło, opadło. Dobra, dzień zaliczony. Ekstra były rybki. Wracam do domciu. To do następnego razu. Kończymy film. Na pewno ręka rybom śmierdzi, jak to się mówi. Sprzęt zwinięty.